Hej, hej kochani, witam Was serdecznie w serii rocznikowej. Oto tutaj mamy zbiór różnych roczników, które jeszcze nam pozostały. No trochę ich jest. Zatem losujemy z intencją bardzo życzliwą, po prostu, oby dzisiaj wypadł nam ten rocznik, który najbardziej, najbardziej tego potrzebuje usłyszeć. 1976 potrzebuje najbardziej na chwilę obecną. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Proszę bardzo. Jak to zrobić? Tak to zrobić. O! Bo najważniejsza jest tu powierzchnia, żeby było gdzie karty układać. No dobrze. Roczniku 1976. Co ja tutaj wyczuwam przy tobie? 1976. Czasem są tu ludzie z długiem karmicznym. 7-6 ta końcówka. Tu mamy też, i to jest dług pracy, że ciężko tutaj zagrzać gdzieś miejsce tak na dłużej przy trzynastkach. Tutaj mamy jeszcze, oczywiście, że nie wszyscy, bo to ludzie w tym roczniku będą też różni. Duża zmienność, bo tu mamy dziewiątkę wyrzucamy, 8, 6, 14, piątka. Duża taka zmienność. Zmienność przy tym właśnie, że tak ciężko nam w jednym miejscu dłużej posiedzieć. Energia trzynastki, piątki przy czternastce, czyli taka trudność z utrzymaniem na dłużej życiowej równowagi, czyli wchodzi nam tu na tapet taka energetyczna kwestia, czy energetyczny przejaw wszystkiego, co jest związane z tak zwanym złotym środkiem. I tu jest właśnie trudno. Tu jest trudno. W jakiejś części tutaj macie zainteresowania, no bo tutaj przy tych piątkach to macie zainteresowania sztuką, zainteresowanie pięknem, ale trudno jest właśnie tak skierować energię wprost, rozłożyć siły równomiernie, bo tu mamy właśnie takie wahania, czyli zmienność, dużą zmienność w emocjonalnej sferze życia. Wynika to z kreatywności, z waszej wrażliwości, intelektu i co jakiś czas zmienia się sposób zarabiania pieniędzy, sposób zarabiania na życie.
Jest to taka energia bardzo ogólna, która w Waszym tutaj przypadku wiąże się z taką, jakbym powiedziała, zmianą stacji. Jak już wydawało się, że dotarłem do ostatniej stacji, to no kurde, nie mam dokąd iść. Można porównać do takiego człowieka, który u kresu podróży stoi zupełnie rozebrany, nagi i mówi, o co w tym wszystkim chodziło, bo ja nie wiem. Tak bardzo się spieszyłem, tak bardzo się martwiłem i po co? To jest taka energia też bycia w podróży, energia wędrowania, energia szukania świętego miejsca, a święte miejsce to zawsze jest takie miejsce, w którym no, akceptują mnie i ja akceptuję, prawda? Ale często tutaj mamy podróż do kraju o kulturze i środowisku odmiennym w tym roczniku. Mamy taką postawę dosyć otwartą, akceptującą, taką zapraszającą nowych ludzi, nowe doświadczenia. No i zaraz zapytam, w jakiej aktualnie przemianie pokoleniowej jesteście, choć tutaj zastrzegam, że mamy bardzo różnych ludzi, prawda? Wiadomo, że jakby się tutaj na przykład kumple z wojska spotkali, którzy urodzili się w roku 1976, no to jeden będzie miał żonę i 5 dzieci, drugi będzie stanu wolnego, bezdzietny, ktoś inny zrobi wielką, oszałamiającą karierę, a ktoś inny wręcz przeciwnie, korzonki będzie jadł. Więc siłą rzeczy, nie? Ale taki wspólny mianownik, przemiana pokoleniowa, w jakiej aktualnie przemianie pokoleniowej roczniku 1976 jesteś i jakie są jeszcze przed Tobą wyzwania. Energia runy Dagaz, czyli energia połączeń się w miłości. I znowu piątka, 2 plus 3 to 5. I z tej dwójki może być trójka, czyli na przykład może począć się coś, dzieło, dziecko. Bo tutaj jakby dwoje nie wystarcza, jeszcze myślimy o tym trzecim, czyli też o jakiejś grupie, wspólnocie, rodzinie. To jest bardzo dobra energia. Od razu mówię, że to jest fantastyczna energia przemiany. Jedna z lepszych i szczęśliwszych run. I ta energia runy Dagaz może być zarówno i wyzwaniem, i takim pewnym ugruntowaniem, i co jeszcze przed tobą, gdyby to jeszcze nie nastąpiło. No jest ten właśnie środek, ten złoty środek, którego ty w życiu poszukujesz cały czas. Wiadomo, że nawet jak już coś osiągniemy, to później znowu mamy jakieś wahnięcie, bo w sumie na tym polega życie, że na zmianie tak naprawdę. Ale tutaj jesteś już w takiej przestrzeni budowania Takiego swojego przebudzenia mistycznego, poznania mistycznego. Dlaczego? Bo mamy tu dużo nadziei, a nadzieja w życiu jest najważniejsza. Po prostu nie ma niczego wspanialszego niż nadzieja, bo nadzieja nas prowadzi do szczęścia. I często tu jest takie szczęście niespodziewanie odnalezione. Właśnie jak my się nie spodziewamy, to się okazuje, że my tu wszystkie kłopoty w sposób taki pozytywny zakończamy. To jest wielka odmiana losu, więc albo już jesteś w tej przestrzeni wielkiej odmiany losu, albo jest ci to dane. To się po prostu stanie. To jest takie przebudzenie, kiedy wydawało się, że coś jest nierealne, a tymczasem przeciwnie. Natomiast jest powiedziane, tu oczywiście nie możemy spoczywać na laurach, bo tu jest też energia wyzwania, żeby iść w przyszłość bez marudzenia, że tutaj potrzeba sporo wysiłku, potrzeba ciężkiej pracy, takiej energii realnej, żeby też spełnić jakieś nierealne marzenia. Tu nie zawsze jest jakiś wielki sukces, być może, natomiast chodzi tu o coś innego, o takie przebudzenie, nowe możliwości, o energię wsparcia, o energię, które wiążą się z taką wytrzymałością w dążeniu do celu, że ja właśnie mam nadzieję, ja się nie poddaję, mam nowe cele życiowe. Tutaj zupełnie nowe cele życiowe się pokazują, jakbyście wy stawali się takimi wynalazcami, jakbyście się uwalniali od rzeczy trudnych. Ta energia sprzyja w ogóle uwalnianiu się od różnych nałogów. Jest to energia, która mówi o takim odkrywcy, takim geografii życia, który jest nieustraszony, bo tutaj masz zaplecze Marsa. Idzie w te niespodzianki, bo mamy też pomocnika Urana. I on tutaj z rozmachem coś tworzy, bo jest kolejny, trzeci pomocnik tutaj Jowisz. Co Was czeka? Bo jesteście już w tej energii, albo niedługo stanie się ona Waszym udziałem. Czeka Was rewolucja życiowa, taka zmiana nawyków, taki zryw życiowy, ale też dobry początek życia. Taki dobry początek życia. Wy tutaj będziecie te nowe wyzwania akceptować. Jedynie zalecenie jest takie, żeby cały czas ufać Bożej Opatrzności, że ona Was tutaj prowadzi we właściwym kierunku. Głęboka zmiana się w Waszym życiu dokonuje. Znak zodiaku, który w tym roczniku najbardziej będzie poddany tej rewolucji, to jest wodnik. To nie znaczy, że inne nie, ale wodnik najbardziej. Wodnik ostatnio mi bardzo często wypada w ogóle w różnych pokoleniowych zmianach, więc ja myślę, że może w ogóle wodniki mają tu najwięcej do zdziałania.
Bo przypominam, wodnik, czyli osoby urodzone między 20 styczniem a 18 lutym, tak? Taką tutaj mogą osiągnąć taki nowy zapał do tych nowych wyzwań. Widać tu taką energię pomyślności, energię zysków nieoczekiwanych. Oczywiście tu nie ma co liczyć na wygraną w lotto, bo to nie o to chodzi, tylko o takie szanse. Macie tutaj energię wielu szans, że na przykład można założyć tutaj swoją firmę, o ile zechcecie, ruszyć z jakimś nowym projektem. Jakieś tutaj powodzenie przed Wami, bo liczą się nowe, fajne pomysły, liczy się poszerzanie świadomości. Jest tu też pomyślność w związkach. Pomyślność w związkach, która mówi, że miłość nowa może być bardzo taka nagła, taka jakby od pierwszego spojrzenia. Jeżeli to już jest za Wami, już kogoś kochacie, jesteście w relacji, to transformujecie dzięki miłości, bo tu dzięki miłości przechodzimy taką transformację serca. Może się tu ta miłość zakończyć nawet ślubem, spłodzeniem dziecka również, nie? Te, które byłyby tym tematem jakoś niezainteresowane, a może to już jest za Wami, albo w ogóle to nie ten czas, to macie tutaj powiedziane, że tu jest tak czysto, tu jest tak kondycyjnie dobrze, czyli generalnie te relacje tutaj są takie odporne na zawirowania, które miałyby się dopiero utworzyć, dopiero w tym czasie, który przed Wami, to coś tu takiego jest dobrego. Nad czym macie pracować, jeżeli chodzi o energię zdrowia? Nad poprawą kondycji, żeby wciąż mobilizować narząd ruchu, czyli nogi, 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 chodzimy, biegamy, nie wiem, trudno mi powiedzieć, bo to jest takim też elementem uzdrawiania po jakiejś chorobie. Narząd ruchu tu musi być wciąż, no, taki pobudzony. Dobry czas na zdawanie egzaminów przed Wami, na takie sukcesy edukacyjne dla ludzi, którzy jeszcze mają takie ambicje, chcą się mobilizować w kierunku nauki. Można tu wyjeżdżać na sympozja, konferencje, warsztaty, które Wasz potencjał twórczy będą udoskonalać. Zielone światło dla tych wszystkich, którzy są w kręgach takich sukcesów naukowych. To są tu korzystne zmiany właśnie na polu doskonalenia się ogólnie rzecz biorąc. Wy tu się będziecie wyróżniać z tłumu niejako, trafnością spostrzeżeń, taką inteligencją, otwartością. Często tu mamy jednostki bardzo wybitne. Ja nie chcę powiedzieć, że cały rocznik 76 jest wybitny, bo z całą pewnością tak nie jest, ale są tu takie jednostki naprawdę dość takie wybitne, to znaczy nawet tu nie chodzi o jakieś szczególne talenty, ale potraficie przewidzieć następstwo zdarzeń. Wy tak wyczuwacie, Co się wydarzyć może? To, co przed Wami, myślę, że jakaś taka pogoda ducha, takie dostrzeżenie właśnie nadziei, taka umiejętność zaszczepiania tej nadziei otoczeniu. Dlatego tutaj często są ludzie w jakiś sposób lubiani albo podziwiani, albo po prostu mówią, będzie dobrze i tyle, wszystko zmierza ku lepszemu, czyli jest taka energia, która mówi, że jeśli nawet tak nie było do tej pory, to masz takie potwierdzenie po prostu teraz, że będzie dobrze, że będzie po prostu dobrze, że naprawdę jest tu jakaś odmiana losu. Po prostu rocznik 76 albo już jest w tej przestrzeni i to oczywiście jest na plus ta przemiana, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, albo po prostu to przed Wami, o ile tego nie było. Bo tu rzeczywiście mamy taki przełomowy moment w życiu często. Bardzo taki przełomowy moment w życiu, kiedy no po prostu no jedno się coś wypaliło, a tutaj mamy odnowę, regenerację, pomyślność i szczęście przed Wami, nie? Więc fajna energia, bardzo fajna. Teraz tylko pytanie, jak ona się w najbliższym roku zmaterializuje, bo to różnie może być. Może się pojawić jakieś wyzwanie trudne, a może iść gładko jak po maśle, różnie, nie? Więc zobaczymy. W najbliższym roku od dziś, 12 najbliższych miesięcy od dziś, czyli teraz mamy sierpień 2024, czyli tak pi razy drzwi do sierpnia 2025, jak ta runa Dagaz, ta przestrzeń, która jest jednocześnie i wyrocznią, ale też jest i wyzwaniem, i takim ugruntowaniem energetycznym. Zobaczymy, jak w najbliższym roku ta energia się dla Was zamanifestuje. W odwróconej śmierci, w zmianie nawyków, no nie jest łatwo jak po maśle, to tak nie. Ten rok to może być taki trochę trudnawy, bo tu jest taka energia, wiecie, zrzucamy starą skórę, więc wtedy jest najtrudniej, bo się tak musimy dotrzeć, przedrzeć. A w odwróconej śmierci dlaczego jest trudno? Bo często jeszcze ten Pluton nie może z rozmachem zadziałać. To jest Pluton, to jest Skorpion, energia trudna, energia, która nie może być kosmetyczną zmianą, tylko gruntownym przekopaniem terenu. A tu jeszcze są jakieś takie albo sentymenta, albo jakieś takie energie niedokończone, więc też przez to bolesne, bo tu już chcielibyśmy mocno do przodu. A odwrócona śmierć jeszcze, jeszcze, jeszcze tak jedną nóżką jest w przestrzeni właśnie nieuśmierconej. Bo gdyby było tak, bym powiedziała, całkowita transformacja, super, na gruzach starego rodzi się nowe, już tylko aleluja i do przodu. A tu jest jeszcze właśnie coś do zrobienia. Więc to nie jest tak całkiem aleluja i do przodu. To znaczy jest, że tak powiem, dobry pretekst i podtekst, ale No cóż, często jeszcze jesteśmy przywiązani do jakichś takich toksycznych, nie do końca dobrych energii i nie to, że my chcemy w nich tkwić, ale po prostu no, mamy takie wyzwanie właśnie zmiany podejścia, bo dlaczego tu jest tak trudno? Dlatego, że my tu faktycznie musimy mieć taką świadomość człowieka jakby uśmierconego, to znaczy, że to, co się nowe ma zrodzić, albo już się zrodziło, wymaga naprawdę wiele pracy. A wy tu się może nie będziecie zgadzać na jakieś ustępstwa, które są konieczne, bo tu jest powiedziane, są konieczne jakieś kompromisy, a jest trudność. Zatem <clears throat> możemy gdzieś tak być w takiej energii marazmu albo jeszcze życia jakimś fragmentem przeszłości, a tu trzeba się tak mocno, jak ten pies wychodzący z brudnego jeziora, otrząsnąć. I tak właśnie przez ten najbliższy rok tak próbujecie się otrząsnąć. Różnie, z żalu po jakichś straconych relacjach, tak jakbyście tutaj mieli do czynienia z branżą pogrzebową, czyli no, godzę się z jakąś stratą, ale w sumie to dobrze, bo dzięki temu ja mogę znaleźć coś lepszego, nie? Coś lepszego mogę znaleźć. Mogę znaleźć coś lepszego, byleby tylko się nie bać, byleby tylko mieć więcej tej pewności siebie, wychodzić z tej martwoty. To jest energia rezygnacji z wszystkiego, co jest nietrafione. Ja tu muszę rezygnować z jakiejś nietrafionej inwestycji albo nietrafionej relacji, zaryzykować w tym nowym przedsięwzięciu, lepiej gospodarować pieniędzmi, wzmacniać swoją pozycję. Jest tu jeszcze zamartwianie się o bezpieczeństwo, również to finansowe. Więc myślę, że po prostu najbliższy rok świadczy o tym, że Wy odkładacie wdrożenie niezbędnych zmian z jakiegoś lęku, a trzeba będzie to zrobić. I powiem Wam, jaka jest przyczyna. Jak zwykle, nawyk, nawykowy schemat, a docelowo co macie? Rewizję. Ale na chwilę obecną możecie po prostu, nie wiem, nie mieć sił, żeby to zmodyfikować. Czasem nawet tak nie jesteśmy szczęśliwi w jakiejś sytuacji, to my nic z tym nie robimy. Runa Dagaz mówi o bardzo dobrych rzeczach, o przemianie waszej osobowości, o przezwyciężeniu stagnacji, frustracji, niezadowolenia, więc to będzie. Tylko najbliższy rok jest takim czasem pożegnań, to co było, i czasem powitania tego, co ma nadejść. Czyli no, na jakimś progu jesteście. Stare ja umiera, nowe się rodzi, ale jest trudno. Widać, że jest trudno, bo o wiele lepsza byłaby śmierć w pozycji prostej, zdecydowanie. <clears throat> Zawsze ta śmierć w pozycji odwróconej bardziej boli.
Bardziej boli ta transformacja, bo my tu musimy się uwalniać z takich okowów, czegoś, co przypomina pokutę, tak jakbyście musieli pokutować, jakbyście musieli coś odpokutować. Trochę mi to tak wygląda, że najbliższe 12 miesięcy w tej drodze do szczęścia, bo tu mamy energię szczęścia. Mamy energię szczęścia i taką energię bardzo twórczą. To tu jest taka trochę daremna walka z jakimiś demonami przeszłości, dlatego trzeba iść na jakieś konieczne kompromisy, za bardzo się nie bronić, ani też za bardzo tutaj nie walczyć z wiatrakami, wyciągnąć wnioski i iść dalej, bo to jest transformacja, która wymaga tej pokuty, ale też przynależności do jakiejś pewnej grupy. I ta pewna grupa, to ona mi się też tu pokazała w runie Dagaz, nie? Na pewno będziecie tutaj ludźmi mądrzejszymi, na pewno tutaj wyjdziecie wzmocnieni duchowo z tej przemiany. Na pewno tak, dlatego że śmierć w odwrocie mówi, że moja dusza po prostu chce uwolnienia i dzięki temu ja więcej rozumiem, pojmuję, interesuję się też wewnętrznym rozwojem, być może ezoteryką, być może po prostu wiem, kim jestem, tak? A jestem dzieckiem Bożym, więc moja dusza przeżywa to katarzis i ta samoświadomość tutaj tylko zyskuje. No dobrze, co Wam może pomóc w tej przemianie, w najbliższym roku właśnie, żeby tu nie było tak trudno w tej odwróconej śmierci? Co Wam może pomóc? Taka rada, wskazówka, nakierowanie. Odcięcie, widzicie, kosa, która przychodzą żniwa, jest karmiczny ten Chiron. Zraniony uzdrowiciel może Wam pomóc, czyli energia odcinania rzeczy trudnych, toksycznych. Co zasiałeś, to zbierzesz, mówi ta energia. Poddać się temu, niechże to będzie dokończone. Szachmat, tniemy. Oczywiście, tutaj już jest energia, idę do fryzjera, obcinam włosy, nie? Albo poddaję się zabiegom laserowym, ale tak na życie ogólnie to jest to rzecz, która mówi właśnie, ta kosa tnie, to są ostre decyzje. Ostre, gwałtowne, bardzo precyzyjne i bardzo dokładnie. To, czego śmierć tu nie może wyciąć, ta kosa wyciąć powinna, bo śmierć też ma narzędzie wycinki, właśnie ma kosę. To jest właściwie powtórzenie dokładnie tego samego. To już jest koniec, więc ma być koniec, tak? Tak tu macie pokazane. No wiadomo, co odcinamy. Wszystko, co toksyczne, tego ropiejącego wrzoda trzeba się tu pozbyć, nie? W kosie. Kosia, kosia, kosia. No może kosia, no nie wiem, to jest jak operacja taka. Może w ogóle Trzeba iść na jakąś operację też, jeśli chodzi o zdrowie. No to październik byłby najlepszy. Okres jesieni tu właśnie się pokazuje, że gdybyście mieli zabiegi jakieś operacyjne, takie właśnie odcinające, oczyszczające organizm, to tak. W ogóle to jest taka energia, żeby w tych zakończeniach trudności być stanowczym, być zdecydowanym. Bardzo istotna jest tu dokładność, żeby się odcinać od tej negatywnej energii. No i być asertywnym, jak zawsze, nie? Asertywność wymaga tutaj właśnie takiej precyzji, nieupoważnionym też wstęp wzbroniony, prawda? Jasne jest, że różnie tu może być rozpad związku, mogą być brutalne rozstania, może być uwolnienie się z negatywnych relacji i niebezpiecznych, oczyszczenie aury od takich niechcianych przywiązań i relacji, my tutaj mamy się odciąć. Może mamy złamać jakiś kontrakt, może właśnie jakaś umowa ma nie dojść do skutku po to, żeby znaleźć sobie coś lepszego, coś, co nie będzie nas krzywdziło. A tu możecie mieć do czynienia z takimi osobami cwanymi, o takim agresywnym wizerunku. Sami macie się strzec wizerunku agresywnego. Bo są tu takie osoby przy was pozbawione skrupułów, to nie wchodź w tę rolę, tak? Takie energie właśnie krzywdzące, więc tutaj widać, że warto też iść w kierunku jakimś nowatorskim, jeśli chodzi o pracę. Takie new modern, nowatorstwo, coś nie wiem, co by to miało być. Decyzje muszą zostać podjęte szybko i błyskawicznie, bo liczy się tu szybkie działanie, masz powiedziane. I najlepiej byłoby właśnie tutaj wypowiedzieć się w ramach tej energii na czas jesieni już, w październiku. Wprawdzie tutaj masz taki czas od 10 dni do 10 miesięcy nawet od dziś, by tutaj te wszystkie negatywy poodcinać, ale akurat październik pokazany jest jako taki miesiąc, w którym można zrobić najwięcej, albo w tym miesiącu trzeba być bardzo, bardzo po prostu ostrożnym. Dobrze, czy coś jeszcze? Tak, przesłanie poproszę dla tego rocznika. Rocznik 1976. Przesłanie, taka kropka nad i, słowo końcowe tu by się przydało. I tutaj macie harmonię, ale zobacz, masz kolejną dziesiątkę, 10, 10. Energia takich przywracania harmonii po jakimś zakończeniu. 10 po redukcji 1, czyli koniec staje się też taką trampoliną do nowych początków. Zaraz tutaj odczytam, co autorzy przewodnika. Akurat mi się otworzyło od razu, niesamowite. Posłuchaj swego serca, poruszaj się zgodnie z nim, niezależnie od sytuacji. Stan zupełnej prostoty <clears throat> będzie cię tu kosztował mniej. Bycie prostym w sumie jest najtrudniejsze, bo czasem płaci się za to wszystkim, co posiadamy. Ale być prostym musisz. Musisz wszystko stracić, jest powiedziane. Uhuhu. Musisz wszystko stracić.
Powiem szczerze, że wszystkie trzy karty to pokazują, ale zobacz dlaczego. Bo ma być tak cudownie. <laughs> Bo ma być tak cudownie. Dlatego <laughs> tu muszę wszystko stracić. No dobra. Dlatego ludzie wybrali, że chcą być bardziej złożeni, zapomnieli, jak to jest być prostym, ale jedyne proste serce pulsuje w harmonii z Bogiem. Jedynie proste serce śpiewa z Bogiem w głębokiej harmonii. Aby to osiągnąć, będziesz musiał odnaleźć swoje serce, swój własny rytm. Nad harmonią tu trzeba pracować, nad taką radością, inteligencją serca i to przenosić w świat. Bądź bardziej łagodny, spokojny, spostrzegawczy. Spokój, spokój. No ale jest też nadzieja właśnie, bo to jest powiedziane, zostaniesz nakierowany na właściwą drogę i nie będziesz w stanie znaleźć słów, by opisać ją innym. W głębi twego serca już jesteś dojrzały i gotowy, by to odkrywać. Coś takiego już jest. I są tu delfiny. Delfiny tutaj pokazują to, co przychodzi naturalnie, to, co lepiej z tobą harmonizuje i ty z tym. I to się dzieje w takim stanie własnej wewnętrznej ciszy, więc tu nie może być agresji. Tu musi być delikatnie w tym doświadczeniu, w takim poczuciu, że wszystko ma swój czas i czasem trzeba rzeczywiście wszystko stracić, żeby wszystko zyskać. Odzyskać to może nie, zyskać jakiś inny, nowy stan, punkt widzenia, oparcie w tym świecie materii i ducha, po prostu. To wszystko, kochany roczniku 76. Niech tutaj Ci się szczęści. Widzę, że tak się stanie, bo jest to takie uprawomocnienie, jesteś tej energii takiej drogi w nieznane trochę. Z wielką nadzieją, pamiętaj, ufność, wiara to jest to, co być musi, bo tak mi się ta energia tutaj kojarzy. Jakbyś po prostu zasiał takie małe ziarenko w ziemi i dopiero taka mała roślinka wyrosła. Ale jest tu właśnie szansa na taki dalszy wzrost i musimy oczekiwać z ufnością i wiarą, że ten wzrost nastąpi, że wyjdziemy też z jakiejś iluzji. Może dlatego, że w tym roczniku sporo jest takich ludzi, którzy byli w jakiś sposób naiwni, łatwowierni. I teraz częścią tej pokuty jest właśnie też takie odbudowanie siebie, że muszę wyjść, nie z jakiegoś zaślepienia energii bezkrytycznej, iluzyjnej, po prostu. Dobrze, życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego. Ważne też, żebyście poszerzali świadomość, a zawsze tutaj trzeba aspirować ku rzeczom wielkim, wysokim, snuć te wspaniałe wizje. Powiem Wam, nawet gdyby one miały się nie urzeczywistnić, to snuć te wspaniałe wizje to jest bardzo w Waszym przypadku konieczne. Wszystkiego dobrego, pa pa!